Będziemy na coś jeszcze musimy dobić ten level, żeby mieć nową instancję. Może teraz nam się lepsze party trafi.
Wiesz co, myślę, że tamto nie było takie złe.
Ja w ogóle chciałem sobie podlecieć, zapomniałem, że na tym alcie nie mam latania. A może teraz Vortex Pinnacle się trafi dla odmiany.
A może nic się nie trafi dla odmiany.
<laughs> Tak.
Koksik.pl has gone offline.
Kto?
Koksik.pl.
Spoko. O, a widzisz, jednak jest Vortex Pinnacle.
O!
O, tutaj by mount. By mógł mount wypaść.
<laughs> Mą, mą, mą. Tak, wiem, mam nie dawać.
Tak, niduj, bo ja go nie mam. O. Staminę dałem, masz, żeby nie było, że zapomniałem. Speedrun! No, już widzę, ludzie awkują, pewno quest.
Stunują mnie.
Nie, oni questy sobie biorą chyba. Halo? <laughs> Jest tu ktoś jeszcze? Dobra, ktoś idzie. Jakiś chujter. Ciekawe, czy będzie miał tamta na petach. Chyba nie ma. Przynajmniej nie wygląda na to.
Nie ma.
A co oni tam robią? Ten mag z paladynem.
A, chciałbyś.
No, <laughs> nie, nie chciałbym. To jest Blood Elf i Blood Elf.
O nie, dobra, masz. Bladelska.
A, no to w sumie. A ja latam.
To jeszcze gorzej.
Ja latam. Jakieś gówno cię goni. W kobrę zszarżowało w ogóle.
No. Chyba musisz dokonać aktu pogwałcenia.
Kogo? Tej kobry?
<laughs> Nie! Myszki!
A, bo mnie zacina. Dobra. Już pogwałciłem myszkę, już działa?
Kobry.
Już działa?
No działa.
Będę musiał sobie myszkę kupić, bo ona już ile jest popsuta.
Już ci się znudziło gwałcenie.
No, już mi się nie chce jej gwałcić więcej. Bo na dłuższą metę to... No kurde, jeszcze mi blokują co chwilę wszystko, co chcę wykastować w ciebie.
Moje rzeczy na Vigilance nie działają. Nie rzuci ci się.
A ja ciągle fruwam w wirkach. Jezu, jak ja nie lubię tej instancji.
No i patrz, jakbyś miał taką farmić. Jak dobrze, że mi wypadł za pierwszym razem, jak tu poszłam wtedy.
Parciarz. A mi nie wypadł, też tyle to farmiłem.
Całe 0 razy byłem.
Spoko, jeszcze zanim wyekspiłem wszystkie alty.
Tak, zanim Warlords of Draenor wyjdzie, no to jeszcze 2 lata miną i zdążę wszystko wyfarmić.
Tak zanim wyekspiłem wszystkie alty, to jeszcze mi Mount drugi raz ze Stratholma wypadnie.
<laughs> Tak, jeszcze pozostał. Dokładnie. No już wypadł raz na Mount ze Stratholma, jak ekspiliśmy alty.
No.
No patrz, co chwilę co próbuję kastać, to Holy Locked, Holy Locked, w dupie mnie pocałujcie. <laughs>
Wiesz, mogę im przerywać jakieś spele, nie wiem, co cię lokuje.
Ja też nie wiem co, jakieś, wszystko wygląda tak samo, same wilki, same wiatry.
Chyba nie Lightning Bolt, to tego nie będę przerywać.
Nie, Lightning Bolt raczej nie, Lightning Bolt jest spoko.
Jeszcze te cyklony kastują. O, jest! Grim Battle, Halls of Origination, Lost City of Tolvir.
Ty już level wbiłaś, mi jeszcze jednej parówki brakuje.
Mhm.
Ile instancji dostałeś? Grim Battle, Lost City of Tolvir i Halls of Origination?
Halls of, tak.
Ale będzie questów.
Ale i będzie Bran!
Bran Bronzebeard.
Będzie Bran, cię!
Będzie zabawa, będzie się działo.
W aucie!
<laughs> Będzie się... O, ktoś sobie wyszedł. Yugi jaki, a Paladyn. O, widzisz, już niestety Mag został samotnym Blood Elfem.
To ten, no. No, tak nie robi DPS-u. Standard.
Standard, to nigdy nikt nie robi DPS-u.
To jest w pakiecie z DPS-ami, brak DPS-u.
Tak, ja mówię, że te <clears throat> instancje powinny się skalować tak, że powinniśmy w dwie osoby móc na nie iść i żeby mopki miały o 2/5 HP tego, co teraz mają.
To ty chciałbyś iść na scenariusz, a nie na Insta.
Nie ma scenario na mniejszy level niż max.
No wiem.
<clears throat> Potem to scenario to pic na wodę, fotomontaż.
No ale jakby było coś takiego, to...
W ogóle w Warlords of Draenor mają być jakieś scenario? Bo ja nie słyszałem co scenario.
Tak!
Tak? O Jezu.
Przecież już ten Blackfathom Depths to ma być scenario.
No co ty?
No.
Już nie będzie takiej instancji?
Nie wiem.
Ło, lol. Nawet nie wiedziałem. Myślę, że to po prostu instancja.
Ale tak mi się wydaje, że tak...
Tak z dupy.
No to...
Ja mówię, że ja nawet nie ogarniam, co się dzieje w tym Warlords of Draenor, bo ja tak śledzę te newsy, <laughs> że wcale.
A ja tylko patrzę, co zmieniają druidowi.
W sumie ja patrzę, co zmieniłem szamanowi tylko.
I DK, i szamanowi.
A ja tylko szamanowi, resztę mam w dupie. <laughs> Dlaczego ja mam Daze'a? Czy ten Hunter włączył aspekt? Ale się tam męczycie, ale się tam męczycie.
Boże, ale ten boby wolno. No to jest masakra. Ja już nie mogę.
No bo ten mag w ogóle z tyłu się męczy. Co ten Water Elemental robi? A, Water Elemental bije tego mobka, co leży i się go nie bije. Spoko.
Wiem bossa.
Hurra! Z tego co pamiętam, ostatnio tego bossa w 3 osoby biliśmy.
Mhm. Z tym Shadow Priestem, bo tutaj mieliśmy DC na schodach. Znaczy ty i wy.
A, faktycznie wtedy co serwer padł, no.
No. Myślisz, że dlatego mieli potem takiego maintenance'a długiego?
Nie wiem, może. Oni mają ciągle maintenance długie, bo Blizzard nie ogarnia. Blizzard wipe'uje na życiu.
Ale nie aż tak.
Jest co ten Rogal robi.
Masz Vigilanca.
A co to w ogóle daje? Damage taken reduced.
Zmniejsza damage.
Nie ma to jak grać tyle w tą grę i nie ogarniać.
Wzięłam to z talentów, to mogę tego używać.
Aha, no spoko. Jezu, piszę do kogoś. Patrz, Beast ci wypadł. Już chyba z 10. raz. <clears throat> Ui. Boże, jak ten undead się wiruje w tym dziwnie.
Ja wygląda, jak robiła Blade Storma.
Chciałem powiedzieć, nie masz Bladestorma, jesteś paladynem. Tak, właśnie cię obraziłem. Możesz się czuć obrażona, wyzwałem cię od paladynów.
Nie, tylko nie paladyn. Poczułam się przez chwilę cowboy.
A masz alta paladyna?
<laughs> Mam na 50 którymś levelu.
A ja nie mam alta, znaczy mój w sumie paladyn też ma 50 któryś level. No znowu piszę, ja nie ogarniam życia dzisiaj. Rogal, nie umieraj tam.
Kolega nie umie wyjść z chmury.
A to nowość. No i umarł. Dobra, w dupie z nim.
<laughs> Dupie z nim.
Jezu, Mag też nie umie wyjść z chmury. Jak ci ludzie mi na złość lubią robić. Ja nie ogarniam leczenia, jestem DPS-em. Nie utrudniajcie mi życia, bo ja nie ogarniam Priesta. Ja nawet nie mam bindów tutaj. Znaczy, dobra, na chwilę mam jakieś tam. Gorzej z tymi skillami do DPS-u. Powinienem sobie chyba jakieś te. Jako że gram healerem, ściągnąć te, jak to się nazywa? No te kwadraciki kolorowe.
Tak.
<laughs> Kwadraciki kolorowe. O, level! Ale Leap of Faith. O, dostałem gripa. Będę cię mógł trollować i gripować.
Tylko nie mnie. Chyba że do przodu. Wow, ale go zajebałam.
Aż mnie ścięło, jak level wbiłem.
Tak, twoją myszkę też nie. No nie!
<laughs> Cudowny skill. Tak można ludzi trollować.
Ja już szukam trolla na pasku, żeby rzucić w to coś, a tu mi...
Dlaczego to masz półtorej minuty cooldowna? To jest taki fajny skill. Tamten <laughs> res, please, my go zostawiliśmy tam i poszliśmy bez niego. <laughs> Biedny. Ale w tej instancji jakoś łatwiej zawsze idzie niż w Stonecore, bo mi się tak mana nie kończy jak tam.
No jest mniej paków, mi się wydaje.
No zdecydowanie jest mniej paków. No tam ile jest tych paków przed...
No ale tam wiesz, weź pod uwagę to, że wszystkie czyściliśmy, żeby expa dostać.
No dobra, no ale przed tym trzecim bossem ile tam jest tych paków z tymi grubasami, z tymi casterami, co impy przyzywają. Tutaj to nic nie ma prawie w porównaniu z tamtym.
Znowu jestem super szybka.
Dlaczego? A, w sensie, dobra. Czy ja to mogę zdispelować? Nie.
<laughs> Jakie tempo.
No dzięki, teraz ale będę teraz AO zbierać, to przed pół dnia.
Ale to nie ja, to ten mag.
No wiem, że to nie ty. Myślę, że do ciebie miałabym pretensje.
Coś mi się dzieje w ogóle. O, mag się dusi! O, już się nie dusi.
Ja go zaduszę.
Czy ten rogal do nas doszedł? Nie, on jeszcze idzie.
Jeszcze będzie długo szedł. No patrz, jak to nieoptymalnie tego monta do farmienia.
Dlaczego? Przez że tak długo się idzie?
No, jeszcze do niego nie doszliśmy, no.
No, dlatego mógłby... Akurat w Stonecore jest fajniej, bo tam 2 minuty już jesteś pod bossem. A tutaj mało tego, że musisz wszystko zabijać po drodze, bossa pierwszego zabijać, tam można sobie ominąć.
No ja tam wszystko omijałam oprócz tych pierwszych paków do pierwszego bossa.
W Stonecore?
No i mam stealtha. <laughs>
Ja tam biegnę na pałę, one zanim do mnie dojdą, to ja już zdążę zabić bossa i wracać.
No tylko, że właśnie jak jesteś w kombacie, nie przejdziesz przez ten teleporter, a ja po 2 minutach to już byłam przed instant znowu i resetowałam.
No w sumie fakt, masz rację, zapomniałem, że przez teleporter nie można potem przejść. A ja zawsze wracam na sprincie stamtąd. Ja mam sprinta 4.
No chyba szybciej niż żeby się czekać, aż te moby dojdą do ciebie, żeby je zabić.
Ja nie czekam, ja wybiegam w drugą stronę.
No wiem, no mówię, że szybciej na pewno. Jak 44 koła.
Ja znowu urządzam klikanie w skille.
35 slama, jakie kryty mam.
Ja znowu urządzam klikanie w skille, bo nie mam zbindowanych. Ale teraz przynajmniej się wiatr tutaj nie zbugował. I jak się dobrze ustawię, to mi wieje dobrze. O, teraz źle. Dobra. No no nie mogę. No stoję razem z wiatrem i dupsko. Patrz, bis ci wypadł.
Cóż to jest? O, faktycznie jest lepsze.
No i <laughs> dlaczego?
Mimo, że ma taki sam item level, ale dziwne.
No nie wiem.
Dobrze, nie ma tego paladyna, bo mi ukradł. Tak samo jak ten DK mi buty ukradł, do tej pory takie nie wypadły znowu.
No, do tanka te buty chyba były.
No.
Widzisz jakiś złodziej? <laughs> Piękny skill, cudowny. Halo, Nefiera, żyjesz?
Mhm, żyję. Nie chciałam tego komentować. Co ten Rogal robi znowu?
Nie wiem. Nic, umiera. Dobrze mi powiedziałeś, bo ja już nawet nie zwracam uwagi na niego. <laughs> Byśmy go znowu zostawili. No, co ten rogal robi? Na pewno nie DPS.
<laughs>
Mogę ci powiedzieć, czego nie robi. Znowu mi korzeń jakiś procnął z trinketa.
Taka zagadka.
Co to w ogóle jest? Boże.
Gdzie są wszystkie wirki? Zepsuły się.
Nie wiem. <clears throat> Wypierdziałaś wszystkie. I bardzo dobrze, że ich nie ma, bo ostatnio ty tylko się załapałaś, żeś pulnęła wszystko, nas tu jeszcze nie było.
A ile to właśnie nie ma żadnego?
O, widzisz, wirki idą, teraz już parami. Jak żeśmy już weszli na górę, to się pojawiły wirki.
Patrz, tam stoi. To stoi w tym.
No i co ja ci poradzę? Nie da mu się przerwać, bo stoi w tym. No bo jesteś niecierpliwa i od razu ich pulnęłaś.
Nie, on nie stoi w tym. No tamten stoi w tym. Musieliśmy zinterruptować.
No ale on i tak nie leczy, więc niech se stoi.
Chodź. A, nie zinterruptował.
No dobra, <laughs> zabij go po prostu. A coś jakby to też ściągało heal'a i na przykład ja rzucam na ciebie bańkę, tak naprawdę rzuca bańkę na mopki pod tym?
To się zabija. <laughs>
To by był trolling hard. No widzisz, nad nim musiałem zębów użyć na tej instancji, to tak się nic nie dzieje kompletnie.
No tam jest fajnie, fajnie jak się używa zęby.
No.
Czuję się jakbym była na rajdzie. Czuję się jak Queria, który resetuje cooldowny na Juggernauta.
Spoko! Ja ci mówię, że jak pójdziemy na raid i ja pójdę tym priestem, to będzie to najciekawsze raid świata. Chociaż nie, ja nie lubię na raid healerami iść. Ja wolę DPS-ować. Leczenie na rajdzie jest lame.
Ale będzie fajnie!
Nie będzie fajnie. Nie będzie fajnie, bo nie będę pierwszy w skadzie i nikt nie będzie mówił gzy, gzy, nice DPS.
Nigdy nie leczyłeś. Co to było?
Mag zamroził. A tam Sapa w ogóle... Sapa on dostał? Nie, coś dziwnego jest. Nie wiem. Nie ogarniam.
To gwałcenie już nie pomaga, Krzysiu.
Aha, mówisz, że znowu mnie zacina.
Tak.
No cóż. Trzeba myszkę wymienić na bank. Bo będziemy mieli zakłócenia w komunikacji.
No i nagle się tym przejmujesz.
<laughs> Nie! Ja tylko sprawiam wrażenie, że się tym przejmuję. O, buty. Patrz, wypadły ci buty tankowe.
No super.
No przecież chciałaś. Przecież masz gorsze, widzisz jakie ty masz buty?
No wiem, jakie mam buty. Bardzo się cieszę, że są.
A to no super zabrzmiało, jakby była ironia jakaś.
Wiem, bo nie wiem czemu tak.
O, czarownica mi...
No to super było tak troszkę pomieszało się z tym, jak chciałam odpowiedzieć na twoją pierwszą wypowiedź, z tym, jak odpowiedziałam na drugą.
Czarownica mi procła. O, widzimy już po schodach niełaska zejść. Się pchasz.
Dobra, idę po schodach.
Nie! <laughs> A widzisz, chciałeś skoczyć tędy? To i oni chcieli. Poszłaś po schodach, to i oni za tobą. Widziałeś to?
<laughs> No.
Boże.
No i gdzie wy jest? A Rogal w ogóle na górze został. Nie, gdzie on jest?
Coś cię bzyka. On tam bije.
A ten Rogal już tam jest!
<laughs> Teraz padnie.
Boże, no gdzie on jest?
Wszystko już... No tutaj bije.
No ja widzę go, ale nie mogę go w ogóle leczyć, bo gdzieś polas. Boże, co za człowiek.
Wow.
Teraz nagle uznał, że chce do przodu szybko lecieć.
Może przypadkiem go ze stefa wyrzuciły. Czy to nie ogień?
To nie jest nie Rogal, tylko nie Ogar.
<laughs>
O, zobaczymy, kto wygra i zginie.
Zamiast wiesz, teraz mógłbyś lipnąć kogoś do tego.
Nie, ja chcę, żeby zginęli, jak nie potrafią w to wejść.
Zmarnowałeś.
Kto dzisiaj wygrywa? O, widzę, że Hunter zaraz umrze. O, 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 o. Zaraz się będzie działo. O, o, umiera, umiera.
Wow, ja prawie wygrałam.
Mak umarł, Hunter też, dobra.
<laughs>
Zostaliśmy we troje. Czyli taki stan. Szkoda tylko, że ten Rogal tylko przeżył. Ach. Mogłem ich lipnąć, no ale po co? No, mu wystarczyło, żeby się ruszyło 2 yardy i by przeżył.
Wow.
Przeważnie ten mag. Bo on tutaj kompletnie obok nas, centralnie obok nas zginął.
No, na pewno się zdziwił.
To dlaczego nie żyje? Myślisz, że on myślał, że w tym stoi? Czy on po prostu tak przypadkiem tam stał?
Nie, myślałam, że nic mu się nie stanie, nie wiedział, o co chodzi.
A tym bardziej, że to jest mag, mógł Ice Blocka odpalić, jak zobaczył, że ginie, chociaż w sumie tak szybko się tutaj...
No też. Nie, no przecież trochę giną, no jest bez przesady. Nie bije tak mocno.
No w sumie tego Huntera zdążyłem zaobserwować, jak ginie. Mogłem mu heala narzucić, ale tam. Po co?
I co by dodało, jak i tak się nie ruszył.
No w sumie fakt. Je, wygraliśmy. Patrz, legi ci wypadły.
Jakie gacie? No, gorsze.
A mi back.
A właśnie!
Lepszy czy gorszy?
Muszę wymienić mój miecz. Był taki ładny.
Dobra, great success, instancja pokonana, możemy iść dalej.
Zostawiamy martwe pugi.
<laughs> A niech leżą. <laughs>